Cześć, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Moi drodzy, dzisiaj oglądniemy sobie zestaw 7686 laweta do przewozu helikoptera. Zapraszam.
Way back home to you.
Laweta do przewozu helikoptera to zestaw z 2009 roku, numer katalogowy 7686 i liczy zestaw, moi drodzy, 377 elementów. Jest to zestaw, który kupiłem używany. Nie jest on nowy, nie mam do niego pudełka, jednak mam instrukcję. No i będąc w Gdańsku, odwiedziłem sklep Wojtek i zobaczyłem, że na półce znajduje się ten zestaw, dlatego nie zastanawiając się zbyt długo, kupiłem go, po czym w domu sprawdzałem kompletność zestawu. No trochę elementów brakuje, o czym zaraz Wam powiem, ale kupiłem dokładnie zestaw za 79 zł, więc myślę, że wart swojej ceny. Jeżeli chodzi o instrukcję, słuchajcie, zobaczcie na ostatnią stronę pierwszej instrukcji, jest tu zestaw 7642. Bardzo, bardzo fajny zestaw, wydany właśnie również chyba w 2009 roku. No i jest to taki warsztat samochodowy. No i jak kupiłem ten zestaw i dostałem tą instrukcję, to właśnie przypomniałem sobie, że fajnie by było ten zestaw mieć. No i tu jest jeszcze jeden, ten zestaw 7638, który również mnie interesuje. Myślę, że będą tworzyły fajną serię samochodów pomocy drogowej. W drugiej instrukcji, moi drodzy, natomiast znajdziemy reklamę zestawów LEGO City Wyburzanie. No i ten zestaw mogliście zobaczyć recenzję u mnie na kanale. Bardzo fajna ciężarówka, dom i ten dźwig. Mamy, tak jak widzieliście, dwie instrukcje i dostajemy trzy minifigurki, lawetę do przewozu helikoptera oraz helikopter i motocykl. Moi drodzy, jeżeli chodzi o motocykl, no to jak widzicie, jest to standardowy motocykl w kolorze pomarańczowym. No i tutaj zachowała się jeszcze naklejka pomocy drogowej na przodzie, na tej owiewce tego motocykla, ale tutaj jak widzicie biała naklejka już jest urwana. Chodzi mi o tą naklejkę, którą możemy zobaczyć z drugiej strony. No ta ma delikatną rysę. Klocki oczywiście wszystkie wyszorowałem dokładnie, więc nie wyglądają one zbyt tragicznie. No i jak widzicie, motocykl jest zachowany jak na te czasy i jak na używane klocki w bardzo dobrym stanie. Mamy, moi drodzy, minifigurkę, kierowcę motocykla, szare spodnie, niebieska kurtka z pomarańczowymi odblaskowymi pasami. W prawej kieszonce możemy zauważyć jakiś długopis, czarny kask z przyciemnianą owiewką, brodaty minifig. Druga z konstrukcji to helikopter. No i tutaj z tego co pamiętam, to brakowało jedynie tego klocka z nadrukiem tej taśmy. Helikopter również utrzymany w kolorach czarno, pomarańczowo, niebiesko-szarych.
Z przodu, jak widzimy, jest lampa, która oświetla to, co nasz pilot śmigłowca widzi na dole. Po lewej stronie tego śmigłowca znajdziemy kamerę. Kamera ma możliwość, jak widzicie, ruchu, czerwone światło, które imituje pewnie jakiś czujnik ruchu. Po drugiej stronie mamy latarkę. W helikopterze znajdziemy dwie szafeczki, po jednej i po drugiej stronie, które w tym przypadku, moi drodzy, są puste. Helikopter ma takie dwupłatowe śmigło. Z tyłu bardzo fajnie tutaj jest zrobiony ten ogon helikoptera. No i jeżeli chodzi o wnętrze, to zobaczcie, słuchajcie, mamy siedzenie, mamy taki lewarek do kierowania helikopterem i mamy tutaj światła ostrzegawcze i pilot helikoptera ubrany identycznie jak jego kolega z motocykla, jednak tutaj, moi drodzy, pilot helikoptera ma takie pomarańczowe okulary i taką zaciętą minę. Jeżeli chodzi o tył, również bez nadruków, a tak to, jak widzicie, wyglądają oni obydwoje identycznie. I moi drodzy, laweta do przewozu helikoptera i tutaj brakuje, jak widzicie, naklejek z przodu i z tyłu, bo naklejki powinny być takie pomarańczowo-białe pasy, tak jak to tutaj możecie zauważyć. Brakuje również naklejki na tej beczce oktanu. Nie wiem, czy uda mi się dość szybko znaleźć ją w instrukcji, ale tutaj widzicie, jest pokazane, tak powinna się prezentować naklejka oktanu. No i brakuje tutaj również takich ostrzegawczych odblasków z tyłu. Jeżeli chodzi o naklejkę rejestracji, no to zachowana. Jeżeli chodzi o całą naczepę, również dość fajnie się prezentuje. Dwie gaśnice. No i tutaj nie miałem w oryginale takiego klocka jak ten, co widzicie po lewej stronie, półokrągły. Już nawet nie szukałem go, tylko założyłem brika 1x4 i wykończyłem to płaską płytką. No i laweta, pomimo tego, że nie jest to zaokrąglone, spełnia swoją funkcję i jak najbardziej możemy na niej posadzić helikopter. Tak ona się prezentuje. Jeżeli chodzi o przód lawety, znajdziemy tutaj już tą gaśnicę, którą widzieliście wcześniej. Znajdziemy również chyba jakieś beczkę z paliwem oktanu. Znajdziemy narzędzia, młotek, śrubokręt, klucze. No i w szafeczkach, moi drodzy, w jednej znajdziemy butelkę ze smarem, a po drugiej stronie w szafeczce znajdziemy, moi drodzy, wiertarkę. No i tutaj też dziwnie, bo zobaczcie, ta szafka jest tylko przymocowana na tym jednym wystającym klocku, a cała reszta jest wygładzona, więc tak jakby tutaj minifigurki mogły sobie właśnie ściągać tą szafkę i prowadzić jakieś drobne naprawy w trasie. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o braki, to chyba wszystkie, które miałem, Wam pokazałem, ale jeżeli chodzi o stan zachowania klocków, no to zobaczcie, nic nie pogryzione, jak najbardziej wyglądają moim zdaniem dobrze. I na koniec zostawiłem sobie, moi drodzy, ten ciągnik siodłowy. No i tutaj brakuje mi tych naklejek, które powinny być wklejone na te klocki, ale i tak ciągnik siodłowy jest rewelacyjny. Zobaczcie, 10 lat temu konstrukcja powstała, a ma wszystko, czego minifigurka potrzebuje. Popatrzcie, jeżeli chodzi o przód, zachowała się naklejka, aczkolwiek krzywo przyklejona. Próbowałem ją odkleić, podgrzewałem, ale nie udało się, więc zostawiłem ją tak jak jest. Mamy tutaj światła do jazdy dziennej, mamy kierunkowskazy, mamy tutaj imitację grilla. No i słuchajcie, ważne, bo możemy otworzyć całą maskę z przodu i pod spodem widzimy potężny silnik, czy imitację silnika tej ciężarówki. Oczywiście możemy to sobie zamknąć. Minifigurka do kabiny kierowcy może się dostać po tych tutaj schodkach. No i zobaczcie, słuchajcie, to na co zawsze narzekam, są drzwi, a nie tak jak dzisiaj, że LEGO raczej z tych drzwi rezygnuje i ich nie daje do samochodów. Jeżeli chodzi o górę, po zdjęciu dachu, co znajdziemy w środku, moi drodzy? Znajdziemy w środku siedzenie i znajdziemy kierownicę i wszystko jest pod kolor, czyli to, czego LEGO dzisiaj już raczej stara się nie robić. Mamy również kubeczek, mamy miejsce dla minifigurki, z tyłu kratka, mamy tutaj niebieskie światła sygnalizacyjne, a na dachu mamy fajnie zrobioną owiewkę, chociaż jak sobie podczepimy tą przyczepę, to w zasadzie ta owiewka, moi drodzy, jest niepotrzebna, no bo za bardzo ten helikopter nie stawiałby oporu powietrza, a jednak i tak projektant pomyślał o tym, żeby właśnie fajnie tutaj wykończyć tą ciężarówkę. No i moi drodzy, za szoferką znajdziemy dwie wielkie rury i tutaj mamy z tyłu całe podczepienie do naczepy, dwa światła z tyłu oraz rejestracja CJ7686. Więc jak widzicie, w 2009 roku ten zestaw naprawdę był zrobiony na bardzo wysokim poziomie. Ostatnia z minifigurek to kierowca ciężarówki. No i tutaj kierowca ciężarówki ma zamienioną główkę, bo powinien on być w przyciemnianych srebrnych okularach. Niestety, jak widzicie, taka główka była mu dana wtedy, kiedy kupiłem ten zestaw. No i stwierdziłem, że nie będę jej już zamieniał, tylko zostawię tak, jak to wygląda. I tak jak mogliście już wcześniej widzieć, wszystkie minifigurki są ubrane identycznie. Tak, moi drodzy, prezentuje się zestaw 7686 Laweta do przewozu helikoptera z 2009 roku. Ci, którzy mieszkają w Gdańsku, no to pewnie wiedzą, gdzie znajduje się sklep Wojtek, a ci, którzy przejazdem będą kiedyś w Gdańsku, to jak najbardziej zachęcam do odwiedzenia tego sklepu, bo mają naprawdę bardzo dużo zestawów, zarówno oryginalnie zapakowanych w pudełkach, zestawów starych, jak i tak jak właśnie ja kupiłem, zestawów odbudowanych, które stoją tam w gablotach. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli film się podobał, zapraszam do zostawienia łapki. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, nie zapomnijcie kliknąć tego czerwonego guzika tam na dole. Nie zapomnijcie również o kliknięciu dzwoneczka. Do usłyszenia. Cześć!